Siemanko, siemanko, z tej strony Pociski. W tym odcinku wbijemy sobie 29 tysięcy pucharków. Ogólnie, jeśli wy już widzicie ten film, mam już ponad 29 100 pucharków, ponieważ nagrywam ten film jakieś 2 dni wcześniej. Więc no, mam nadzieję, że uda się tą gierkę tutaj wygrać. No, tutaj mamy El Primo. Może być z nim ciężko, no blisko, ale w sumie widzę, że on nie ogarnia tutaj. I w tym momencie ginie. O kurde, już. Ten gadżet do Primo jest naprawdę bardzo mocny, ale Emz mimo wszystko, nawet na blisko, jak ma swój gadżet, to jest potężna. Tutaj Colt widzę, kupił tego skina, który mi się nie podoba naprawdę. Nie podoba mi się ten skin. Ogólnie jak wygramy tą gierkę, to chciałbym wam jeszcze pokazać. Kupiłem kolejnego skina i obliczyłem sobie, że jak no, kupię sobie 30 gemów albo założę się z kolegą na przykład 1 vs 1, to wygram po prostu gemy i Surge. Aha. No dobra, wracając do tego karnetu, to kupię po prostu sobie 30 gemów albo założę się z kolegą o 30 gemów, to możliwe, że nawet w 2-3 dni będzie już mnie stać na karnet i sobie po prostu kupię karnet ten lepszy. Ogólnie, jeśli wy widzicie ten film, to już karnet zaczyna się jutro. Emz ogólnie jest mega mocna na heista. Wiele, wiele osób nie doceniam po prostu na ten tryb, a jak widać, jest tutaj naprawdę potężna. Jessie też jest teraz zbyt OP postacią. Byron, Edgar powinny dostać jakiegoś nerfa. A Jessie też powinna dostać nerfa, bo dostała teraz takiego potężnego buffa, że to jest już naprawdę chora postać w tej chwili. I patrzcie teraz, co ja robię. Wchodzę z moim ultem, no i o kurde, ładnie Penny zagrała. I w tym momencie wbijamy 29 tysięcy pucharków. Tak, 29 tysięcy jeden pucharek. No, aż sobie muszę screenka walnąć. Pięknie. I w tym momencie pokażę wam nowego skinka. Raz, dwa, trzy i Tara. To jest tak świetny skin. Tak mi się podoba. Po prostu nie mogę się oprzeć. A poza tym za 2 tygodnie, może nawet za tydzień, jak zdobędę 30 gemów, będzie już mnie stać na ulepszony karnet, czyli no Tara też, jak się dobrze gra, może być naprawdę bardzo fajna na ten tryb. Tylko naprawdę trzeba bardzo fajnie, trzeba po prostu potrafić nią grać. Ogólnie lepszy jest tutaj pierwszy Star Power. No nie wiem, który to jest Star Power w tej chwili. Wiem tylko, że to ten, co duszek was leczy. To jest Spike jakiś totalny nieogar. Walniemy sobie gadżecika. Dobra. No i tutaj Tara. O kurde. No i Tara jest tutaj naprawdę bardzo mocną postacią. A z drugiej strony jest też słaba, po prostu ma wolno sobie ulta ładuje. A kolejne jest to, że jej ult jest potężny i bije też naprawdę spoko. I kolejne to jest... Ej, Tara na ten tryb, w sumie Tara jest uniwersalną postacią, że tak powiem. Tylko naprawdę trzeba nią mądrze grać. A są też takie postacie na ten tryb po prostu, jakby to powiedzieć, są postacie, które powinny na ten tryb dostać nerfa, ponieważ są tylko i wyłącznie na ten tryb grywalne. Chociażby na przykład taka, jakby to, taka Nani, na przykład na ten tryb jest naprawdę bardzo mocną postacią. No popatrzcie, może i ma mało HP, ale bije mega, mega wiele obrażeń i jakby to powiedzieć jeszcze, no, <laughs> kurde, przepraszam, że tak się jąkam, ale nagrywam, montuję ten film naprawdę późno. No Tara jest dobrą postacią, Nani jest przewaloną postacią, ponieważ ma mega daleki zasięg i bije mega daleko. No i co, to byłoby na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie dać suba, łapki w górę, ponieważ bardzo motywuje mnie to do nagrywania większej ilości filmów. No i co? Elo, pa, do następnego!